With all this violence, Kandhamal became the most dangerous place to live for Christians.
Przez całą tę przemoc Kandhamal stał się jednym z najniebezpieczniejszych miejsc dla chrześcijan. Ostatnim razem uciekłeś, tym razem nic z tego. Powiedzieli, tym razem cię zabijemy. Podczas tych aktów przemocy zamordowano ponad 75 osób, 5000 domów splądrowano i spalono, 250 kościołów i instytucji zostało obróconych w popiół, 55 tysięcy ludzi stało się uchodźcami we własnym kraju.
During all this violence, more than 75 were killed, 5,000 houses were looted and burnt, 250 churches and institutions were reduced to ashes. 55,000 people became refugees in their own land.
ଡଙ୍ଗା ଭାଇମାନେ ଆମକୁ ଘର ଦ୍ୱାର ପୋଡ଼ାଇ ଦେଲେ।
Uczestnicy tych rozruchów spalili nasze domy
ତାପରେ ଆମେ
i od tamtego momentu jesteśmy bez dachu nad głową.
ଘର ଛାଡ଼ି ବାହାରିଛୁ ଆମେ।
Kiedy to się działo, padał deszcz.
ତାପରେ ବର୍ଷା ହେଲା। ବର୍ଷା ହେବାରୁ ଆମେ ବୁଦାରେ ରହି ସକାଳେ ଆମେ ଘରକୁ ଫେରିଲୁ।
Kiedy przestał, wróciliśmy.
ଫେରିଲା ପରେ
Zobaczyliśmy, że spalili dosłownie wszystko, co mieliśmy.
ଯେ ସାମାନ ଥିଲା ସେ ସାମାନ ବି ଆମେ ପାଇପାରିଲୁ ନାହିଁ। ସମସ୍ତେ ପୋଡ଼ାଇ ଦେଇଥିଲେ। ଖଟ ସବୁ ଲୁହା ଜିନିଷ, ଲୁଗାପଟା ସବୁ ଏମିତି ପୋଡ଼ାଇକି ଧାନ ଚାଉଳ ଘର ଦ୍ୱାର କବାଟ ତାପରେ ଆମେ
Okazało się, że wszystko ukradli bądź spalili, wyłamali drzwi i okna. Potem znów wróciliśmy do dżungli. Ludzie pozostawieni bez żywności i domów ostatecznie znaleźli schronienie w obozach organizowanych przez rząd.
People left with no food, no homes, finally took refuge in relief camps organized by the Orissa government. There were 25,000 people in the relief camps as aliens in their own land.
W obozach tych przebywało 25 tysięcy ludzi jako obcy we własnej ziemi. Od 10 do 12 rodzin przypadało na jeden namiot.
10 to 12 families were housed in a single tent. The quality of food and other basic facilities were a major concern.
Jakość żywności i innych artykułów pierwszej potrzeby była tragiczna. Życie w obozach ograniczało się do wyczekiwania w ogromnych kolejkach.
Above all, life in the camps was all about standing in queues. The Orissa government was all too eager to declare that the situation has come back to normalcy.
Rząd Orissy dość szybko ogłosił, że sytuacja wraca do normy.
It persuaded the people to go back to their villages.
Przekonało to ludzi do powrotu do opuszczonych wiosek.
So the government initiated several peace meetings to bring reconciliation between the two groups, but their effort was vain.
Rząd organizował kolejne spotkania, aby pogodzić zwaśnione grupy. Jednak te starania zdały się na nic. Mieliśmy 5 pokojowych spotkań w naszej wiosce Manikeswar. Na żadnym ze spotkań nie byli w stanie przywrócić pokoju. Obawiając się rządu mówili, tak, będziemy żyć w pokoju. Kiedy jednak wracaliśmy do wioski, nie chcieli z nami rozmawiać. W tej sytuacji nie mamy na tyle odwagi, aby tam znowu wrócić.
ଯଦି ହିନ୍ଦୁ ହବ ଗାଁକୁ ଫେରି ଆସିବ।
Mówią, jeśli przejdziesz na hinduizm, wracaj do wioski, jeśli nie, zostań w obozie.
ଆମର ଗାଁ ଶିଶପଙ୍ଗା, ଆଉ ସେଇଠି ବହୁତ 4ଟା 5ଟା ମର୍ଡର ହେଇଛି।
Nasza wioska to Sisapanga. Zabito nam 4 albo 5 osób.
ଆଉ ଆମେ ଆଗରେ ମଝିରେ ଆମେ ଯାଇଥିଲୁ,
Dostaliśmy się pomiędzy dwie grupy. BDO i inni przyszli, aby nas osadzić w wiosce.
ସମସ୍ତେ ଛାଡ଼ି ଆସିଥିଲେ, ଛାଡ଼ି ଆସିଥିଲେ।
Kiedy dotarliśmy na miejsce, cała wioska się zebrała
ଆଉ ଆମେ ଯାଇଛୁ ସେଟା ଟେଣ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକ ଯାଇକି ଆମେ ସେଇଠି ପହଞ୍ଚି ପହଞ୍ଚି ଏକା ସେମାନେ ଘଣ୍ଟା ବାଡ଼େଇଲେ। ଘଣ୍ଟା ବାଡ଼େଇକି ଜମା ହେଲେ, ଜମା ହେଇକି ଆଉ ବାଡ଼ି ଟାଙ୍ଗିଆ ଏଇଟା ସେଇଟା ସବୁ ଧରିକି ଆଇଲେ।
Przynieśli ze sobą kije i siekiery. Ludzie z BDO się przestraszyli i wysłali nas z powrotem do obozu.
ଧରିକି ଆଇବାରୁ BDO ଡରିଲା। ଡରିବାରୁ ତମେ ଯାଅ ସେଇଟା କ୍ୟାମ୍ପ ପାଖ ଯାଅ, ସେଇଟା ରହିବୁ, ମୁଁ ଏମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ଇଏ ସିଏ କଥା କହିକି ମୁଁ ଧୀରେ ଆସିବି କହିଲେ।
In spite of all this, the government has closed down almost all the camps.
Pomimo takich reakcji rząd zamknął niemal wszystkie obozy. Policja ochronna została odwołana.
Central Reserve Police Force has been withdrawn. Now there are only 600 people in the camps.
Teraz w obozach przebywa tylko 600 osób.
Is closing down of camps a sign that the situation has come to normalcy?
Czy zamknięcie obozów jest znakiem stabilizacji?
People are neither in the villages nor in the camps.
Ludzie ci nie są jednak ani w wioskach, ani w obozach, więc gdzie się podzieli?
Where did they go? Hindu communal propaganda, almost a century old, is all set to change the socialist, democratic and republic India into a totalitarian Hindu Rashtra based on hierarchical caste system, by which the higher caste can rule over lower castes, basing themselves on Manusmriti.
Niemal stuletnia hinduska propaganda jest ukierunkowana na zmianę demokratycznego ustroju Republiki Indii na hinduski totalitaryzm oparty na kastowej hierarchizacji społeczeństwa, gdzie wyższa kasta ma prawo rządzić niższą na podstawie hinduskiego kodeksu prawa zwanego Manusmriti.
Hence, the interest is not one of spiritual upliftment, but political dominance and pseudo-nationalism.
Jednak takie dążenie nie wynika z motywacji duchowych, ale z chęci dominacji politycznej i pseudonacjonalizmu. Niech Bharat będzie niepodzielne. Niech Pakistan w ciągu kilku lat stanie się Bharat. Niech Bangladesz stanie się Bharat. Niech obszar okupowany przez Chiny stanie się Bharat. W swoich staraniach, aby wszyscy byli Hindu, skupili się na plemionach.
In their attempt to make everyone Hindu, they targeted Adivasis. They infiltrated into tribal areas by starting ashrams.
Przenikali do środowisk plemiennych przez zakładanie wśród nich pustelni.
In Kandhamal, a Vishwa Hindu Parishad activist, Laknananda Saraswati, started an ashram in Chakapad mainly to proselytize the Adivasis into Hindu faith.
W Kandhamal aktywista hinduistyczny Laknananda Saraswati założył pustelnię w Chakapat, aby nawracać ludność na wiarę Hindu.
They found the task difficult as Christianity is involved in education, health and other developmental activities, bringing awakening and conscientization.
Okazało się to jednak trudne, ponieważ chrześcijaństwo jest mocno zaangażowane w system edukacyjny, służbę zdrowia i inne struktury publiczne, przynosząc ludziom przebudzenie i świadomość własnych praw. Zostaliśmy uwolnieni od wykorzystywania przez czarowników i braminów.
ଆଉ ଯେଉଁ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କର ଅତ୍ୟାଚାରରୁ ସେମାନେ ମୁକ୍ତ ପାଇଲେ। ଏଠି କ'ଣ ତାର ଶିକ୍ଷା ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବିଷୟରେ ସେମାନଙ୍କର ଅଗ୍ରଗତି ଅଛି।
Mamy edukację i rozwój w wielu sferach.
The envious local Hindu brigade under the leadership of Laknananda planned to wipe out Christianity out of Kandhamal through the hate campaign among Adivasis Dalits.
Lokalne zawistne bojówki Hindu pod przywództwem Laknanandy założyły sobie całkowite usunięcie chrześcijaństwa z Kandhamal przez kampanię nienawiści pomiędzy tutejszymi plemionami. Od 1980 roku byłem członkiem RSS.
80-81 ସାଲରୁ ଆମେ RSSର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲୁ।
RSS byliśmy uczeni.
ଦିଆଯାଉଥିଲା, ଦେଖ ଏଠି ଆପଣମାନେ ହିନ୍ଦୁ ଅଛନ୍ତି, ଆରାମସେ ଖାଇ ପିଇ ବୁଲି ପାରୁଛନ୍ତି।
Zobaczcie, wszyscy jesteście Hindusami. Jecie, pijecie i prowadzicie bardzo wygodne życie, a chrześcijanie dzień po dniu rosną w liczbę.
ଆଉ ଦିନକୁ ଦିନ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନମାନଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା ବୃଦ୍ଧି ପାଇବାରେ ଲାଗିଛି। ଯଦି ଆପଣ ଏ ପ୍ରକାର ନୀରବରେ ରହିବେ, ତାହେଲେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ପାଇବାରେ ଲାଗିବ।
I jeśli nie zrobicie czegoś teraz, chrześcijanie będą się dalej mnożyć. Chrześcijanie staną się posłami i senatorami, a my zostaniemy niewolnikami i znowu będą rządzić Brytyjczycy.
ଆଉ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଲୋକ ପହଞ୍ଚେଇବେ, MLA ହେବେ, MP ହେବେ, ଦେଶ ପରାଧୀନ ହେବୁ, ସରକାର। ଆଉ ଯାଅ ଆମେ କାଟିଙ୍ଗ ଗଦାପୁର ଦେଖିବ, ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ମାନେ ହିନ୍ଦୁମାନଙ୍କୁ ବଞ୍ଚିବା ପାଇଁ ଦେଉନାହାନ୍ତି।
Popatrzcie na sąsiednie kraje. Chrześcijanie nie dają tam żyć Hindusom. Wrzucają wołowinę do hinduskich studni i nie pozwalają Hindusom obchodzić ich świąt i prześladują Hindusów.
ସେମାନେ ହିନ୍ଦୁମାନଙ୍କର କୂଅରେ ଗୋରୁମାଂସ ପକାଉଛନ୍ତି, ଆଉ କୌଣସି ପର୍ବପର୍ବାଣି ପାଳିବା ପାଇଁ ଦେଉନାହାନ୍ତି। ହିନ୍ଦୁମାନଙ୍କୁ ସେମାନେ ବହୁତ ହରକତ କରୁଛନ୍ତି। ଏବେ ଆପଣମାନେ ଜାଗନ୍ତୁ, ଆମର ଶକ୍ତି ଏଇ ଯୋଉ RSS ସଂଘ ହେଉଛି ଆମର ଶକ୍ତି।
Obudźcie się, tradycja i kasta to nasza siła. Wprowadzajcie tradycję i kasty w każdej wiosce i rozpowszechniajcie dalej.
ତେଣୁ ଗ୍ରାମ ଗ୍ରାମରେ ସଂଘ ଲଗାନ୍ତୁ, ପିଲା ଯାଇଛନ୍ତି ସେମାନେ ବୁଝିକି ଯତ୍ନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରନ୍ତୁ।
Sprawdźcie, aby nasi hinduscy bracia, którzy przeszli na chrześcijaństwo, zrozumieli i zwróćcie ich hinduizmowi.
ରାସାନାଣ୍ଡା ଯେଉଁ ଚର୍ଚ୍ଚ ଅଛି, Catholic church, ସେଠି ମାଙ୍କର ଯେଉଁ ଗୁମ୍ଫା ଥିଲା, ଗୁମ୍ଫାରୁ ସେଠି ଲିଚୁମାଳ କରେଣ୍ଟ ଲଗେଇ ସଜେଇଥିଲେ।
Sarasananda obsikałem, a potem zniszczyłem figurę Matki Bożej w ich kapliczce i wyrzuciłem całe oświetlenie.
ସେଇ ମୂର୍ତ୍ତି ଆମେ ଉଠେଇକି ନେଇଥିଲୁ, ଲିଚୁମାଳ ସବୁ ଚୋରି କରିକି ନେଇକି ତାକୁ ଭାଙ୍ଗି ଦେଇଥିଲୁ ଏବଂ ପିସାବ କରିକି ମଧ୍ୟ ଫିଙ୍ଗି ଦେଇଥିଲୁ।
Później w 1992 roku ukradłem motopompę misjonarzom miłosierdzia i wytoczono mi za to sprawę.
ତାପରେ 92 ସାଲରେ ସେଇ ଚର୍ଚ୍ଚରୁ ମଟରକୁ ନେଇଯାଇଥିଲେ, ସେଇଟା ମୋ ନାଁରେ case file ହେଇଥିଲା।
Celem hinduskiej organizacji nacjonalistycznej było wykorzenienie chrześcijaństwa z Kandhamal do 2005 roku.
ଆଉ ଏଇ ସଂଘ କରିବାର ଟାର୍ଗେଟ ଥିଲା 2005 ସୁଦ୍ଧା କନ୍ଧମାଳରୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନମାନଙ୍କର ମୂଳୋତ୍ପାଟନ କରିବା ପାଇଁ, କିନ୍ତୁ ତାହା ଫେଲ୍ ହେଇଗଲା ପରେ ଏବେ ସେମାନଙ୍କର 2010 ସୁଦ୍ଧା କନ୍ଧମାଳରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନମାନଙ୍କର ମୂଳୋତ୍ପାଟନ କରାଯିବା ଏହା ତାଙ୍କର ଲକ୍ଷ୍ୟ ରହିଛି।
W wyniku niepowodzenia przesunięto datę na rok 2010.
The murder of Laknananda by Maoists gave them an excuse to attack Christians.
Zamordowanie przez maoistów Laknanandy stało się dla hinduskich nacjonalistów pretekstem do ataków na chrześcijan.
The murder was wound up by Maoists, but the Sangh Parivar denies it, justify their attacks on Christians.
Morderstwo zostało upozorowane przez maoistów, jednak RSS zaprzecza temu. RSS nigdy nie zażądało dokładnego śledztwa w sprawie morderstwa.
The Sangh Parivar never asked for an CBI inquiry into the murder.
Domagają się oni jedynie ujęcia sprawców.
Only demand is the arrests of the killers, not investigation into the aftermath of the murder.
O śledztwie w sprawie wyjaśnienia okoliczności tego zabójstwa nie ma mowy. Ci, którzy spiskowali i zamordowali, są bezkarni, a rząd siedzi cicho. Ten, który służył biednym Hindusom, został zabity, a zabójcy nie zostali schwytani. Naven Babu, mamy jeszcze czas. Jeśli zabójcy mistrza, którzy są wciąż bezkarni, nie zostaną aresztowani, ludność w tym regionie nie zazna spokoju. Czy była możliwa wrogość między maoistami i mistrzem? Było 9 prób zabójstwa mistrza, każdą z nich przeprowadzili chrześcijanie. Kto naprawdę zabił Laknanandę?
He was killed by the Maoists, and the Maoists had given him a number of threats, saying that
Został zabity przez maoistów. Wielokrotnie mu grozili, zarzucając mu, że powodował nienawiść i podział we wspólnotach.
sowing seeds of hatred, dividing communities.
To maoiści zabili Laknanandę. Geograficznie Kandhamal leży w ważnym strategicznie miejscu. Ich idea czerwonego korytarza, korytarza, który planowali od Himalajów w Nepalu do Tamil Nadu, miała pewne luki. Kandhamal to taka luka. To dla nich próżnia. Więc aby zapełnić tę lukę, potrzebują Kandhamal jako części strategicznej dla swojej organizacji. Podobnie jak maoiści, RSS jest organizacją opartą na hierarchii. Maoiści mają korpus oficerski i podległych im szeregowców, zmanipulowanych ideologicznie szeregowców z wypranymi mózgami. Podobnie RSS posiada zorganizowaną sieć pracowników, więc maoiści odkryli, że RSS stanowi dla nich główny problem w Kandhamal.
So they wanted
Chcieli zatem oczyścić sobie drogę. Tak jak RSS, maoiści nie uznają Konstytucji Republiki Indii. Obie strony z założenia wykorzystują przemoc do poszerzenia swej strefy wpływów.